Dzień dobry. A E W Wrestledream mieliśmy w sobotę, a żeby show było atrakcyjne, szanowny pan Tony Khan ubogacił je o Ring of Honorowe akcenty. I teraz przyjrzymy się tym Ring of Honorowym akcentom, ażeby być na bieżąco. Państwo szanowni, na A E W Wrestledream mieliśmy pojedynek o pas R O H T V Champion. Atlantis Junior bronił tytułu w pojedynku z Brianem Cage'em. Pojedynek potrwał w sumie jedenaście minut i niemal od początku dominował pan pretendent, który miał po prostu przewagę siłową nad panem mistrzem. Nie mogło to oczywiście trwać wiecznie. Atlantis poprzez Hurricanranę i Crossbody w końcu się odgryzł. Też były oczywiście skoki poza ring. Zrobiło się wyrównanie, zrobiły się nearfalle z obu stron, był między innymi Superplex czy Pump Handle Slam od Briana Cage'a, było D D T i Frog Splash ze strony Atlantisa Juniora. Natomiast finalnie Brian Cage nadział pana w masce na Tornado Lariat, w ślad za tym poszedł Drill Claw i mamy raz, dwa i trzy. Państwo szanowni, Brian Cage wygrywa i jest on nowym R O H T V Championem. Tym samym title reign Atlantisa Juniora stanął na stu sześciu dniach, czy też jak kto woli trzy i pół miesiąca. No i fakt jest taki, że drugi raz z rzędu pas R O H T V zmienia swego właściciela nie w ringu R O H. A swoją drogą pamiętam, jak Kyle Fletcher w Meksyku tracił pas na rzecz Atlantisa Juniora, no i mówił, że zrewanżuje się, ale tym razem na swojej ziemi. I o ile się nie mylę, rewanż ten nigdy nie nastąpił. Mm. Nie należało się spodziewać wielkiego title reignu Atlantisa Juniora, ale dobrze, że w międzyczasie trzy razy bronił go pomyślnie. No a Brian Cage z tym pasem, yy, nie no, dla mnie jak najbardziej spoko. Szkoda tylko, że nie zdobył go na R O H-owej ziemi, ale trzymam kciuki za nadchodzącą przyszłość, jeżeli chodzi o Briana Cage'a jako R O H T V Championa. Państwo szanowni, a drugi R O H-owy akcent na tym pay-per-view to był pojedynek Mark Briscoe kontra Chris Jericho o pas R O H World Champion. Przypomnę, że Y dwa J dwa lata temu dzierżył ten pas przez dwa i pół miesiąca, tak więc to była dla niego szansa na drugi title reign. Już niemalże na dzień dobry Jericho wykonał Codebreaker, ale jednak tylko one count. Jericho oberwał trochę poza ringiem, a Big Bill, który towarzyszył Chrisowi, też się załapał na dive'a. Jednakże to właśnie Big Bill zain-, zaingerował w pojedynek, atakując Marka Big Bootem. Wtedy Orange Cassidy przybył z pomocą, więc panowie koledzy się zajęli sobą, a panowie uczestnicy pojedynku kontynuowali swoje.
Mark dostał suplex na podłogę i też zaliczył schodki przy ringu, co dało Chrisowi moment przewagi, popisując się potem między innymi Hurricanraną z górnego narożnika. Mark też dawał radę się odgryzać, chociażby poprzez Fisherman Buster, ale to u Chrisa zobaczyliśmy Walls of Jericho. Następnie Brian Keith zjawił się z pomocą dla Chrisa, ale zaraz potem został przegoniony przez Rockiego Romero. Potyczka trwa dalej, Mark za sprawą flip dive'a na Y dwa J'a zrobił stoliczkowi trach, a po powrocie do ringu Chris Jericho wykonuje Judas Effect i następnie... I następnie chce wykonać Jay Driller. I co więcej, udało mu się wykonać Jay Driller. Tak więc jest Jay Driller tyle, że dla Marka Briscoe, ale jednak Mark nie dał się odliczyć do trzech. Mark po swoim stylu Redneck Kung Fu i Death Valley Driver wykonuje Froggy Bow, następnie wskazując palcem w górę, Mark sięga po Jay Driller i mamy raz, dwa i trzy. Mark Briscoe wygrywa i pomyślnie broni tytułu. Bardzo cieszy, że Mark zaliczył obronę pasa z tak uznanym nazwiskiem w świecie wrestlingu jak Chris Jericho. No tutaj mieliśmy piętnaście minut walki, moim zdaniem tak akurat i chyba mogę powiedzieć, że największe singlowe zwycięstwo Marka Briscoe. I znów mogę powiedzieć, że szkoda, że nie na R O H-owej ziemi. Ale dobrze, że w ogóle jest u Marka w C V na liście tych opo- pokonanych oponentów. No ktoś taki jak Y dwa J i mam nadzieję, że znajdzie się również jakieś ciekawe nazwisko w kontekście grudniowego Final Battle. Państwo szanowni, to były R O H-owe akcenty na A E W Wrestledream dwa tysiące dwadzieścia cztery. Powtórzę się, że wolałbym te akcenty w R O H-owym ringu, ale tak czy inaczej oba rezultaty są fajne i w obu przypadkach mogę stwierdzić, że dobrze się stało. Jesteśmy zatem na bieżąco w Ring of Honor, gotowi wyczekiwać nadchodzącej przyszłości. No nie, no nie mogę powiedzieć, że przyjemnego weekendu, tak jak to co piątek, mogę powiedzieć inaczej. No, przyjemnego tygodnia pracy, czy tam przyjemnego tygodnia szkoły i do zobaczyska, jak zawsze, w piąteczek. I gdy ten piąteczek nadejdzie, oglądajcie Ring of Honor!